Ubijamy się z Boberkiem, bo to jest nasza chwila, bo my wszyscy razem jesteśmy jak rodzina. Ja i Bober od początku naszego krótkiego życia nie wyobrażamy sobie innego stylu bycia, nie lubię z nim żyć, ej, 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 ej. Mam z nim dużo dobrze wspomnianych chwil.
Siema, z tej strony Poczciwy Boberek. Ping-pong, hulajnoga, a może rowerek. Robię ten track nie po to, by fame. Dla mnie się liczy tylko dobry gest. Ej, ej, więc mordo, wpadaj do opisu piosenki. Możesz zostawić podarunek maleńki. Dobry człowieku, wierzymy dziś w ciebie. Możesz pomóc lekarzom na całym świecie. A to była nasza brzydka szesnastka.
Siema!
Siema!